Ahoj ekipa, witam was w staniu, witam was ponownie w Trash Sailors. Jest ze mną oczywiście Kilik
Idź się utopi, powiedz jak było.
<laughs> i Xantio.
Ahoj, marynarze.
Niestety Tolma gdzieś zaginął w odmętach tego oceanu i go nie będzie po prostu, ale może jak wam się spodoba i byście chcieli dłużej tą serię, to może do nas powróci, jakoś go wyłowimy z tymi siećmi, które mamy. A tymczasem lecimy do fabuły. Mamy, słuchajcie, jeżeli chodzi o tą mapę, w końcu ją zaliczyliśmy chyba po piątym podejściu. Udało się, udało się. Na razie te bonusowe mapy mnie nie interesują, bo raczej jestem ciekaw, jestem ogromnie ciekaw, co jest w mapie numer osiem. I mamy nowe ubranie.
Brudne gacie.
Brudne gacie, mówisz? Oczywiście ja sobie zmieniam postać, bo mi się wbrew pozorom najlepiej... Czy ktoś z was chce sterować? Nie, chyba nie.
Nie.
Rozumiem, że nie. <laughs> To ja sobie w takim razie y, zmienię tylko postać, nie tą, tego sobie wezmę, bo to jest jednak wszechstronny i zobaczmy, że kapelusik, o, ten kapelusik mogę sobie wziąć, dobra. Tutaj nic, y, głowa, góra, tu nic, dół. Aha, słabo te gacie, widzę. Buty, lipa, dobra, gadżety, maska, maska, a zostawiam przy szaliku, niech tak będzie. Yy, to co? Lecimy. Sądzę, że warsztat, jeżeli chodzi o silnik, tutaj coś będziemy ulepszać. Mamy za sześćset, mamy, no niedużo brakuje, tysiąc, tutaj mamy tysiąc czterysta, masz czterysta, możemy, o, możesz strzelać z ulubionej broni sto, sto pół działa. Mm, ciekawe. Hak z liną, tutaj mamy światło przez dłuższy czas, yy, a tutaj mamy mocniejsze światło, to mamy to. I mamy jeszcze kotwicę i sieci, to mam aktywne, apteczkę za sześćset. No ale nas nie stać. Ewentualnie ozdoby. Dywan już mamy, flagi. Jakąś flagę chcemy? Może? Świnkę?
Świnka, może być.
A nie szkoda hajsu? Strasznie droga.
Eee, eee, tam. Zawsze wiesz, z humorem. Świnkę mamy, na maszcie mamy. <laughs> No nie, to to już drogie. Jednak zabawki, jak widzę. Tutaj. A, to ciekawe, my mamy te rzeczy już. Nie, nie mamy. To w końcu jest kup, czy nie? A, nie istotne. Dobra, i tutaj mamy kaktusa, pierdołki.
Bo świnkę już kupiłeś chyba.
A tak, świnkę, tak, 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 tak. I mamy złotą rybkę. No ale dobra, na razie zostawiamy tego jak jest. E, pozbieraliśmy troszkę, popływaliśmy. Płyniemy dalej.
Proponuję ochrzcić naszą łajbę, będzie lepiej pływać.
Tak myślisz?
Tak, rzucam temat świnka morska.
A masz butelkę szampana.
<laughs> Dobra, słuchajcie, ja tankuję i odpalam. I uwaga na łapy, pamiętajcie. Tu już trzeba łapać bonusy, tylko uważajcie na te łapy, bo może być niebezpiecznie. Pamiętajcie o tym, żeby ładować działo, bo działo załadowane lepiej bije.
Jest lepiej, lepsza frajda, poleciał kolega.
No, chciałem załadować
<laughs> Okej.
Celu też był.
działo i dostałem.
No, zostałeś. No to bywa. Okej, spróbuj się, spróbujemy się tędy przebić. Trzeba będzie strzelać. Z-, na działo się ustawcie tam. Dobra, nie możesz bić. O, lecą małpiszony, ale mnie walną. Na wprost, na wprost. Ej, ale ta flaga nawet nam powiewa, szczerze, szczerze powiem. <laughs> Wow. Demolition, demolition, klep go, klep go, klep go łapotą. O, super.
Poszedł.
O. A ja popłynę tędy. O, tam są słoiki. Nie wiem, czy zdążymy złapać. Ale powiem wam, wymagający to tu się robi. A, nie da rady. Nie da rady. Już.
Łapa mnie wzięła.
Łapa cię wzięła. Niedobrze. Niedobrze. Zbieramy, zbieramy. A choć powiem wam szczerze, teraz cokolwiek pozbierać tutaj, to będzie wyzwanie. Staram się najważniejsze dopłynąć do celu. Względnie w jednym kawałku. Porwało mnie! Porwało mnie! Wywaliło. Chwilowo jesteście bez kapitana. <laughs> Sterujcie. O, już jestem. Już mogę sterować. Już jestem. Dobra, pamiętajcie wrzucać śmieci. Mapę jeszcze na horyzoncie nie widzę. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. I na wprost trzeba demolkę zrobić. Na wprost, na wprost. Dobra, ładnie. Ja sobie zatankuję i możemy płynąć dalej. O, taki zasięg masz, panie, że tu nie ma co gadać. Na razie spokojnie, choć te małpiszony nam ciągle latają tutaj. Oj, pięknie, rozwalone. Uwaga, przyszedł typek. <laughs> O, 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 patrzcie. Patrzcie go, jak się tutaj pchają. Jak się pchają. Mapa, widzę mapę. Widzicie to? Mapa ona będzie? Jest mapa, mamy mapę na statku. Dobra, teraz tylko trzeba ją wrzucić do milarki. Super. Bi, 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 bi. Płyniemy na nich. Mapa jest za masztem. Nie, nie, wrzuć tam, wrzuć tę mapę. Jaki fuks, jaki fuks. <laughs>
<laughs> Dawaj.
Bigo, bigo, bo zdemoli-, zdemontaż będzie naszej straty. O, w ostatnim momencie, dobre. Dobre. Śmieci chyba mniejsze są istotne teraz, bardziej przetrwanie. Staram się bezkolizyjnie, nie wiem, o, po lewej skrzynia. Staram się bezkolizyjnie, ale zobaczymy, co z tym linkiem.
A znikła.
A, zdarza się. Uwaga, przyszedł typek. O, ho, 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 nie ma. Nie ma, nie udało ci się, koleś, nie udało ci się.
Minął go.
O, uwaga łapy, uwaga łapy. Postaram się płynąć tak, żeby was nie dziabnęło.
A i złapał się. No,
<laughs> Ty, a ja tam widzę chyba ten, mapę.
nie wiem. Tak, to jest mapa. No nie, serio. Oświetlenie ci nic nie da. Nie wiem, mamy?
Nie działa.
Mamy, mamy mapę, dobra. No, gościu, złaź stamtąd. Nie mogę go stamtąd przesunąć, jaki typ. Nie, nie w prawo, skaczymy, wrócimy. A nie!
Przewalone.
O nie, o nie, mapę zdobyliśmy? Jest mapa, chociaż tyle dobrego. Ale już tak blisko było, już tak blisko było, żebym tego nie, żeby zaliczył ten quest, żeby nie było demolki. <laughs> O nie. Dobrze, do trzeciej mapy daleko. Płyniemy. Teraz nie ma co światło uruchamiać, bo jednak jest zwarcie. Przerypana sprawa. O, nurkacze, słyszycie? Nurkacze są. Będą klepać nas. Klepcie ich. Dobrze, dobra wasza. Klep go, klep go, pałom go, pałom go. <laughs> Pałaszem. E, dajecie sobie radę. To martwi się, martwię się, że jak za bardzo... O, o, będą strzelać w nas. Unik. Au, dostałem. Klepaj go, klep go. O, pięknie, poszedł na dno.
Pięknie.
A, znowu. Jak cię klepnął. O, skubany. O, skubany. Będę musiał później was reaktywować.
No.
Pewnie. Dobra.
Ale poszedł.
Muszę zatankować. Znowu. Znowu działo. Uwaga.
Bije go, bije, bije.
Już. Naprawiam cię.
Ty, spadłem, zmarłem.
Już, już. Się oblokowałem. Ogłuszył cię. Ale klepią. Ale klepią. <laughs> Haha. Dobra nasza. I mapa po lewej. Nie wiem, wzięliście? Jest, chyba jest, chyba jest. Tak, jest. O, jak chwała. Chwała i za... Ojeju, ale mnie walnął, ale mnie walnął. Powiem wam szczerze, te... Ojeju, jakie fale idą.
Ale srogie.
Ale srogie, no duże. I jak rozwalają te wszystkie.
Przepraszam, tu się akurat zagap...
Spoko, spoko, ale patrz, wszystko ich niszczą. To ja muszę pilnować tych kół, więc musicie teraz, naprawcie trochę tratwę. I możecie teraz śmieci zbierać. A, znowu jest typek strzelający. Najważniejsze, wszystkie trzy mapy mamy, będzie kasa. Tylko ta jedna demolka, jedno, jedna kolizja mnie naprawdę... O, jak ich dewastuje. O, jak pięknie. Uwaga!
A zmyło.
Wiedziałem. No wiedziałem, to było do przewidzenia.
Staliście tak blisko siebie, że inaczej być nie mogło.
My to w ogóle jeszcze żyjemy?
Tak? Yy, tylko już cię reaktywuję, nie! Uff. Udało się!
Udało się.
Udało się! Ale patrz, jedna kolizja, jedna, jedyna kolizja! No nie ma.
E, fajnie płynie czasem.
Nie zdziarże. Czas piękny, panie, bo się nie zatrzymywaliśmy ani razu. Przeciwników sklepaliście bosko. Naprawdę to było rewelacyjne. sto osiemdziesiąt jeden mod. Patrz, już się zwróciło moje wydatki. <laughs> Brawo.
No i spoko.
I mamy, mamy, słuchajcie, teraz mapa numer dziewięć, a później wielki pytajnik. Znowu gacie. <laughs> No dobra, pakujemy. Musicie mi trochę śmieci pozbierać, bo właśnie wszystkie wyniosłem.
Myśmy chyba ostatnio mało co złapali.
Tak, mało co złapaliście, zwłaszcza, że tutaj, no, naprawy, naprawy też tratwy trzeba zrobić. Ja to ponaprawiam w międzyczasie, ale łapcie, łapcie. To się da. Już co się da, nie patrzcie na bonus, łapcie cokolwiek, żeby wrzucać. Jeżeli uda się wam bonus, no to będzie super, no ale nie leczy, nie liczę na to. Bo jest jak jest. O, radio. Super, wrzucę. Wow, jakie kraby!
Monetki.
Kraby, kraby, ciach, ciap, kraby, sio stąd! O nie, nie! O nie, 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 nie. Uff, kraby atakują, kraby atakują! Spadaj, krabie! Kraby klepią, klepią kraby nam tratwę. Ej stąd, ej stąd, dziadzie. Ale przynajmniej łatwo ich klepać, trzeba przyznać.
Tak, one są na jednego hita.
A, żeby je po prostu zepchać. Okej, ja się łapię za koło, bo muszę odpłynąć troszkę. O, z tamtej strony, szybko, szybko, szybko. A to dziad. W lewo, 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 mamy w lewo, jeszcze. Dobra, będzie. I teraz muszę przepłynąć pomiędzy tymi, mam nadzieję, że to nie jest jakieś dewastujące. I w prawo, i jest mapa, jest mapa. A wprost, nie wiem, czy to będzie. O, jednak zbyło. No liczyłem na to, że to nie było, ale jednak była mapa. Uwaga, mapa. O, przerzuciłeś.
O.
Za daleko. Teraz płynę w lewo. No niestety mapa nie ma. Skacz, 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 bo nie wyrobię. Znowu te łapy już, wystarczy. Rzucajcie śmieci, co tam macie? Uwaga na łapy. Kilik, uważaj. Teraz troszkę w prawo. Znowu kilik, uważaj. <laughs> Jezu. Dobrze. O, jest śruba, patrzcie, jest złota śruba przed nami. Spróbujcie ją złapać. Ale zostawione. Ja. Łapcie ją.
Jest.
Jest.
No, tak łapałem śrubę, to mnie łapa zgarnęła.
O, ale peszek, ale peszek. Za dużo krabów, za dużo krabów, za dużo ich tu! Ksantio, ratuj! O nie, tratwa! Prawo!
Ja porwało mnie. Ja ile się tu ich zrobiło?
Co tu się dzieje? Tolmaje nam brakuje, Tolmaj, wróć! O nie, nie dotrwamy, nie dotrwamy. Nie dotrwamy. Jak tak dalej pójdzie? Jaka inwazja! Inwazja! Coraz bardziej toniemy, trzeba naprawić tratwę. Okej, już, naprawiamy. Znowu mapa, znowu mapa. Macie? Chyba jest. Ja się staram tutaj płynąć jak bardziej mogę, ale nie dam rady, nie. O, uciekłem. <laughs> Udało się jakimś magicznym sposobem. U, jakieś znaki. Intrygujące. A, s, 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 syreny tam są. O nie, to w lewo. Skaczemy w lewo, panowie. Będzie intrygujące spotkanie z syrenami. Widzicie, co tam jest? I ja was nie mogę.
Co to tam? Jakieś gejzery?
Ta.
<clears throat>
No to wygląda. Okej, staram się uniknąć ich, no ale to będzie... Możecie naprawić tratwę. Brać z magazynu i, i ten. Ale nie wiem. Dobra, staram się mniej więcej zapamiętać, jak tutaj te gejzery lecą. Tędy. Aha, my płyniemy na syreny. Mm, intrygujące. <laughs> Dobra. Nie skacz, nie skacz, nie skacz, nie skacz, nie. Za bardzo. Dobra, spokojnie. I teraz możesz skakać.
Okej. Bokiem to miniemy.
I w prosto, na prosto. No nie no, płyniemy na syreny, nie mam bata. Nie wiem, co tam się będzie działo, ale będzie wesoło. Dobra. Naprawić tą tratwę. Muszę zankować. Okej. Staram się tędy przepłynąć. Idealnie. Zobaczymy. O, jest mapa przed nami. Ostatnia. A, złapali się. Pięknie.
Tak.
Staram się przy kole tu siedzieć. Prosto na syrenki. <laughs> Dobra. Te, a może właśnie ta mapa specjalna to syreny. Syren śpiew? O, jaki znak.
Tak.
Czy jaśnie? Ale że co? O! <laughs>
I co tu będzie? Się drze?
Ojeju. Ojeju. Nie chcę wiedzieć.
Zasadzka?
Na to wygląda. Nie wiem. Na to wygląda.
Nie.
What? Co to będzie? Mamy, rozumiem, łapać to?
Okej, stankuję. Patrzcie, my w chmurach jesteśmy, łapcie to, co tam jest. Łapać, łapać. Wow. Wszystko po kolei łapcie, co leci? Jaka bonusowa. O, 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 w prawo. No to tego nikt chyba nie...
Ja nie wiem, co ja łapię.
Tego chyba nikt nie zagrał. O, w lewo, w lewo skaczemy, w lewo skaczemy. A nie, w prawo, przepraszam, w prawo skaczemy. Bo typy nas taranują. Dobra, dawaj, jeszcze, dawaj w prawo, dawaj jeszcze w prawo. Dobra. Spróbujcie połapać. Ja nie wiem, czy się to da w ogóle złapać, ale...
Rzucam tę siatę, a potem zwijam ją pół godziny.
No właśnie, bo ta kobitka jest najlepsza na siatę. Tam jakaś szafa? Jej, co tu się dzieje?
Tutaj to by się ta z harpunem przydała.
No nie idzie tego zrobić. Wow, ten typek do nas bije. A faktycznie, strasznie długo.
A nie mamy broni.
Wow, ja nie mogę się odczepić od tego. Wow, <laughs> co tu się dzieje?
Zwaliło mnie?
Muszę znikać, uniki robić. Staram się uniki robić, ale nie mamy w ogóle tego do naprawy.
No, a weź zwróć uwagę, jaki to jest dystans.
Jakimi... Jakimi rakietami do nas biją? O co chodzi?
<laughs> W niebie lecimy.
Gdzie ty jesteś? Najgorsze jest to, że ja nie mam paliwa. No nie, serio? Jakiekolwiek śmiecie musimy złapać, cokolwiek. What? No i teraz będzie zwijał mi dwadzieścia godzin. Nie! Szybciej!
Odskocz, zacznij rzucać ten.
Nie mogę, on zwija cały czas. On cały czas zwija, nie!
Ja jeszcze jakieś kurczaki latające.
Jej, co tu się dzieje? Co to za psychodelia jest? Ale patrzcie, jaka ta mapa jest długa.
No mówię ci, spójrz na dystans.
Kurcz. Nie wiem, co tu się dzieje. O, o, gościu! Klepie mnie! Spadaj. Spadł. Najgorsze jest to, że faktycznie nie mamy nic do złapania. Paliwo się kończy. I teraz będziemy na łasce tych typków strzelających. Oj, coś czuję, że chyba syreni śpiew będzie jak pieśń łabędzia. <laughs> Uniki robię. W lewo i w drugą. O, udało mi się ten manewr.
Padłem.
Nie. Aj, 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 aj. Unik. Dobra, nasza. Znowu typy.
Udało się.
Już, po, po paliwie. Nie mamy więcej. Wiecie, wiecie, co mogłoby tu być dobre?
Nie no, jeszcze coś tam jest.
Ten harpun, który tam był.
Padłem.
Spoko, zdewastują nas w tym momencie, bo nie mamy paliwa nawet. Już po zabawie. Tiuru. O, jest.
Padłem.
Paliwo, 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 paliwo.
Płyń, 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 uciekaj stąd. Płyń. Dobra, skąd się wzięło paliwo? Nie wiem skąd.
Chyba chwyciłem.
What?
I ból, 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 ból,
Nie!
Padłem.
ból, ból.
Zatopiony, spróbuj ponownie. Mamy. czterdzieści, ale jaka psychodelia. No kurczę, co to było?
Nie no. Tutaj potrzebny jest ten, co strzela harpunem, bo tak to my nic nie złapiemy. Ani nie możemy nawet walczyć.
Tak. Tak, zdecydowanie tak. No dobrze, wiemy coś więcej o tej mapie. Chyba to była właśnie ta mapa bonusowa. A spróbujemy ewentualnie ostatnią mapę Wulkan. Nie wiem, czy to będzie, ale chcę zobaczyć. Dobra, tankujemy w takim razie. Co mamy? Cokolwiek? Trzy sztuki, ojej. What? Co to było? Widzieliście to?
No, coś odparowało.
Ojej. Dobra, zbierajcie śmieci jak leci, bo nie mamy nic. Dosłownie nie mamy nic. Mamy sieci, więc trzeba to pakować. No pakuj to koło.
Coś tam.
Ale ładnie zbieracie. Podoba mi się <laughs> wasz styl. What? Ej, działa! Działa, my nie mamy działa! Jakim cudem?
W ogóle wydaje mi się, że jednego paska brakuje.
A, my nie mamy, wiecie czego? Mam, wiemy czego nie mamy. Naprawy. <laughs> Działo już jest. Okej, no i chwila prawdy. Trzeba tu ponaprawiać tratwę, bo tratwa jest zdewastowana. I w lewo, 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 w lewo. Ja nie mogę. W prawo teraz.
Ale,
W prawo, w prawo, w prawo. Jaki labirynt. Co tu się dzieje? Co tu się odkrywa? Ja was, dobra. Zbierajcie śmieci. Naprawiajcie tratwę, a ja tutaj sobie poradzę. I teraz w lewo. Manewr. What? Okej. No grubo. W lewo, skaczcie, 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 skaczcie. Jakie milimetry.
ale fal.
Jakie milimetry. What? Jakiś potwór? Piraty! Piraty! <laughs> Ojej! Lepcie tego pirata. O nie, no brak, brakuje nam kolegi.
Zabierz mnie.
Ja spadłem.
No i patrz, jak mi przy tym... O, typek. No, no, nie, no bez takich, bez takich. No, bo mam koło sterowania. Ja was, co tu się dzieje? No, ciągle mnie odpychają od tego. Uff, uff, nie wiem jak dalej, ale płynę na wprost. Tak mi się wydaje. Rzucajcie co tam macie, jak leci. Yy, wiesz, że przekładasz cały czas to samo? What? Straciłem. Mapa przed nami, ale nie wiem, czy z- mapa będzie adekwatna.
Co to było? Dlaczego ja spadłem?
Nie mam pojęcia, co tu się dzieje. Nie wiem, dlaczego spadłeś. Naprawdę, uwierz mi, nie wiem.
A będę miał mapę?
Albo muszę ponaprawić. Super. Bardzo mnie to cieszy. Wierz mi. Znowu typy. No, muszę to ponaprawiać, naprawdę.
Dobra.
Bo ta tratwa jest... Odejdź mi od tego koła, no do diaska! Jakie piraty! Nie ma. Nie ma takich cwaniaków. Ale dziady odporne. Mega odporne. Ale przynajmniej trochę śmieci wróciło. Dobra nasza. Rozumiem, że ten muszę popłynąć na wprost. A spróbuję działo odblokować. Znowu. Odejdź ode mnie, no odejdź ode mnie, nie! O nie, no i już po tratwie. Rzucili nas na mieliznę. No nie mogę sterować. Takie typy. Ja was... A, <laughs> wyskoczyłeś. No, o. I będzie mi klepał. Spadaj stąd. Spadaj stąd, gościu.
I wyskoczyłem. <laughs>
Okej. What? Ja, ale dostaliśmy strzała. What? Prawo, prawo. No powiem wam, takiej misji to się ja nie spodziewałem. No naprawdę, grubymi nićmi szyte to jest wszystko. Okej, staram się to ponaprawiać. Zbierajcie śmieci. Musimy trochę sobie podreperować. Cokolwiek. O, mapa po prawej. Jakby ktoś był zainteresowany, ale nie wiem. Czy w ogóle się opłaca? Albo nie, na wprost mapa, przepraszam. Mapa była na wprost. Dobra, jest mapa. Dobra nasza. Okej, i teraz w prawo. Zbierajcie śmieci i wrzucajcie je od razu do miksera. Potrzeba jak nam więcej, jak najwięcej śmieci. Wow, blisko było. What? Jaki strzał! To bolało.
Ale mnie zniknęło? Nawet nie wiem kiedy.
To bolało. To zdecydowanie bolało.
Masz takie rozjaśnienie na wodzie.
Wow, no co odbi- odbuduje to nam w sklepie. Ojej, już serio. Paliwo. Nie to! Ja chcę paliwo! No, nie rzucajcie mi śmieci pod nogi, bo ja nie mogę wziąć tych normalnych. Ojeju, jeju. Ja widzę te światełka, no ale jest ciężko. O, o nie, o nie, uwaga, w lewo. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, uciekaj! Ło, udało się. W tym momencie. Ła, to bolało.
A, ledwo, ledwo.
Ledwo, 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 nie lewo, tylko ledwo. Ło, na sam środek.
Muszę paliwa trochę wziąć. Ponaprawiać nam naszą łajbę. Ot, teraz w tą stronę.
I bum.
O, udało się. Jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. I teraz...
Mapa na lewo.
Tak, widzę. Skaczę, skaczę w drugą stronę. Albo nie, nie skaczcie. Spróbuję podpłynąć. Oj, oj, uwaga!
I jak dostaliśmy.
Au! Ale strzał dostaliśmy. Nie wyrzuciło. Uwaga, kamień! Do steru! Znowu te, te łobuzy. Uwaga.
Lewo.
Dobra, już. Ponaprawiam. A wy pilnujcie, ochraniajcie. A, a. O, no nie, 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 nie! No na...
Ja.
Jaki typ mnie zablokował!
Dostał.
Dostałem strzała. Spadać stąd, spadać stąd, gadziny.
To oni nam kradną rzeczy.
No też. Ale mnie odpychają od koła i o nie, znowu, znowu. Ah, co za typy. Ja nie mogę w ogóle podejść do... O Jezu.
Ale uda falę.
Ty, to było ledwo, ledwo.
O, co to było? Masakra przecież, no przecież ledwie uszliśmy z życiem. Ledwie, ledwie. Co to za mapy? Kto to wymyślił? sto siedemdziesiąt jeden śrubek. Hmm.
Ja to bym nie miał pretensji, jakby ten meteoryt nie walił bez ostrzeżenia.
O, mamy boczne działa, a czyli meteoryt wali tam, gdzie jest to światełko. Więc, no, z jednej strony spoko, ale patrzcie, tu jakaś zimowa kraina. I tu mamy kolejne rzeczy, dwanaście. I tutaj mamy znowu bonusowe mapy. I znowu zimniej, coraz zimniej. Ulalala, trzydzieści map trzeba zebrać, żeby się dalej przedostać. W każdym razie, jeżeli wam się podoba to, co tworzymy, jeżeli wam się podoba, że na przykład zbieramy ukryte śrubki, to dajcie znać w komentarzach. Pamiętajcie o łapkowaniu, polecaniu, komentowaniu. Pozdrawiam was, Staniu.
Iksancio?
No i trochę kili.
Więc jeszcze raz ogromne dzięki. Pamiętajcie, chcecie dłuższą serię? Dajcie znać. Za dziś wam raz, jeszcze raz ogromnie dziękujemy. Na razie, hej!